Wybacz, że nie osobiście, agencie P, ale zostałem dzisiaj sędzią przysięgłym. Zadanie przydzieli ci dzisiaj dyrektor Dyftong z księgowości. Powodzenia! Nie, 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 wysoki sądzie, nie rozmawiam przez żaden komunikator. Rozmawiam tylko z moją nową kurzajką. Powodzenia, kurzajko! Powodzenia!
Witaj, agencie P. To ja, dyrektor Dyftong z księgowości. Doktor Dundersztyc kupił ostatnio olbrzymią ilość ujemnych generatorów jonowych i kabli elektrycznych i jestem pewien, że szykuje coś elektryzującego. Tak. Udaj się na miejsce, dowiedz się, co on znowu kombinuje i pokrzyżuj mu plany. Dyftong bez odbioru.
Co to niby miało być?
To moje firmowe spocznij, a jak myślałeś? Dyftong bez odbioru.
Nasi księgowi są dziwni.
Dasz wiarę, jaki dzisiaj mamy upał? Nawet moje lalki się pocą. Nie to, że się nimi bawię, po prostu mam kilka, które trzymam obok jednorożca. <laughs>
Super. To na co masz dzisiaj ochotę?
Bo ja wiem, poszwendamy się po centrum handlowym?
Nie wiem, czy mi się chce znowu tam iść. Znowu tam iść, znowu tam iść, znowu tam iść.
No wiesz, znowu do centrum? Wow, jesteś kompletnie przewidywalna i przeciętna. Przewidywalna? Przeciętna? Daj spokój, gram na 20 instrumentach. Ale za to wszystkie są na literę N, tak jak nuda. Kto to? Udawaj, że jej nie widzisz. To najlepszy sposób.
Fretka! Fretka! Jesteś tam?
Tak, sorki. Centrum jednak nie. Zaraz wymyślę coś zupełnie innego i totalnie odlotowego. No bo wiesz, chcę być kompletnie nieprzewidywalna. Fretka bez odbioru. Nara! Ej, wiesz co? Ten tekst się już przeżył. Odmeldowuję się. Tralalalalalalala.
Fretka, córciu, wychodzę na... <laughs> Wiesz, historia znowu się powtarza. Ja ci powiem, że wychodzę, potem ty powiesz mi, że Fineasz i Ferb coś robią, ale niczego nie zobaczę, więc wszyscy zjemy ciasto, czyli kolejny zwyczajny dzień.
Jaki zwyczajny? A czy ja zazwyczaj robię tak? Ha, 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 ha! Tralalalalalalala. Tralalalalalalala.